Cześć! W dzisiejszym odcinku pokażę mój pokój, czyli zrobię room tour. Zaczynam. Moje łóżko, na którym śpię, krzesła i mój miś, i biurko pełne słodziaków, parapet, kosz na śmieci, szafa z moimi ubraniami, półka z książkami, pudełko na moje sk- półka z moimi budowlami Lego i dużymi lalkami. O, a co ten tygrys tu robi, nie wiem. Moja komoda, budzik, który się przyda we wrześniu i pudła z zabawkami. Filmik się spodobał, daj łapkę w górę i y, suba z dzwoneczkiem. Pa, pa, do zobaczenia. Do następnego odcinka.